A to ty! Selfie wideo chcę zrobić z tobą.
No dobrze, no. Ja już stary wszystko z kieszeni, ja przyśniłem kieszeni, nic mi zabierzesz.
Nie, nie, nie. Dobra, takie, słuchaj, selfie wideo takie, taki, no ja to, ja to mówię na to, taki orach amat.
No. Orach Amat.
No, okej, no, to ja to mówię tak, bo to, to jest łacinie.
I jedziemy.
Dobra, yy, przytrzymaj mi telefon, żeby, nie, nie, trzymaj mój telefon.
Nie, no zaczyna się. No.
Nieważne, słuchaj, nieważne, to jest jedną prostą rzecz. Widziałeś dużo rzeczy, mamy nagrane zresztą, jak ci pokazywałem.
Mm.
Było naprawdę fajnie, ale chcę ci pokazać coś specjalnego dla ciebie, okej? Okay? Słuchaj, mm, to są karty, które są w ogóle podpisane przez różne gwiazdy. I mam nadzieję, że ciebie, że ciebie też się uda, żebyś mi podpisał się.
Pokaż, pokaż, to jest na przykład.
Jakbyś mógł, wyciągnij palec w ten sposób, prawej ręki i połóż na dowolnej, na której chcesz. Gdzieś w środku, śmiało.
No dobra, no.
Gdzie chcesz. Tutaj? Okej. Puść najpierw, puść.
No, ale no, no, no.
Mhm. Masz, zapamiętaj.
Ale i co?
Pokaż ją, pokaż ją.
Komu?
Wszystkim. Dama Karo, ja to przewidziałem.
No.
Tyle.
Koniec triku? Nie imponuje mi.
No prze przewidziałem to. Tak jak z Czesławem było, że przewidziałem, ale nie dałem mu tej kopertki wcześniej. A poczekaj, zrobiliśmy selfie, nie? Pamiętasz? Po...
Jezus Maria, co, co?
Przewidziałem. Poczekaj, poczekaj, pamiętasz?
Zrobiliśmy selfie, no i co?
Czekaj, czekaj, pamiętasz to selfie? Pamiętasz to?
Nie, tak, niestety pamiętam.
Pamiętasz, patrz, pamiętasz to selfie? Yy, jedno nagraliśmy, nie nagraliśmy więcej, tylko jedno, prawda?
No chyba tak, no nie wiem, no.
Użyjemy ten film, słuchajcie, to jest selfie w programie, słuchajcie, to jest specjalnie dla Cezika. To jest selfie w programie, w którym można puścić film od tyłu, bo ty lubisz od tyłu.
Od tyłu. Wiedziałem, kurwa. Uwielbiam, no. Każę, że będę mówił dama karo od tyłu. Kurwa, wychodzę stąd, naprawdę.
Nie, to by było niemożliwe, to było niemożliwe.
Wychodzę.
Czekaj, niech się zrobi, bo trochę długie.
O. Co? Stało się coś?
Słyszysz, co tam jest? Jeszcze raz, jeszcze raz puśćmy, jeszcze raz. Jeszcze raz, posłuchajmy głośno. Czekaj, do mikroportu, czekaj. Sam powiedziałeś, Dama Karo. Selfie wideo takie, taki...
No.
Ja to mówię na to, taki orach amat.
Orach Amat.
No, okej, no, to ja mówię.
I jedziemy.
Dobra.
Kurwa, Orach Amat, faktycznie, mówię.
A to był wolny wybór, prawda? Więc wiesz, więc...
Dobra. Podoba mi się.
Stary, ja ci, ja ci dziękuję bardzo.
Orach Amat. Koniec? Ja chcę jeszcze!
E, mam do ciebie prośbę. Mo- mogę coś zrobić z twoją partnerką?
Ale to zależy co, no.
E, iluzję. Nie obrazisz się na mnie?
Ale nie, nie zniknie moja partnerka?
Nie zniknie, nie zniknie.
Dobra, no róbmy.
Weź sobie jedną kartę, śmiało.
Kasia, wiesz, sławna.
Kasia, tak, śmiało.
I e, jakbyś, mam nadzieję, że mnie nie zabijesz za to, co zrobię, ale podpisz ją z tej strony.
Ale coś... Ale nie, nie idźcie w ślimaka, błagam.
Swoje imię, imię. Imię.
Nie róbmy, kurde, takiej nie, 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 niekomfortowej sytuacji.
Zrobimy to, ale nie będziesz, będzie ci się podobało. Nie dość, że pójdziemy w ślimaka, to się, że będzie ci się podobało.
No. Już?
Dobrze?
A ja mogę zobaczyć?
Tak, wszystkim możesz pokazać, mi też.
Wszystko Kasi. To jest podpis Kasi.
Super.
Ekstra.
No.
Kasia, o, serduszko to dla mnie czy dla Cezika?
No właśnie.
E, zaufasz mi? Zaufaj mi, proszę cię, bo nie wyjdzie.
Nie! No dobra, zaufaj mu.
Słuchaj, weźmiemy tą kartę i e, złożę ją. Zniszczę ją, bo to są, bo, bo stać mnie, kurde, na tę kartę. Dwukrotnie na cztery części i przytrzy- ugryź i trzymaj. Trzymaj mocno, wyglądaj seksownie, kapitalnie. Ja wezmę jedną, następną, ja wezmę następną kartę. To są nowe karty, także nie ma fuj. Ja podpiszę się swoim pseudonimem Y. Uwaga. Zrobię to samo, żeby ci nie było przykro. Okej? Okay? Trzymaj karty.
Już mi się nie podoba ten trik, nie podoba mi się w ogóle. No dobra, no, tak możemy się bawić, no.
Mm?
I co, co mam zrobić? Masz połknąć? Ja, on, a ja nic nie mam.
Zobacz swoją.
Oszukał mnie. Oddychaj, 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 będzie dobrze.
Powiem tak, poddałem ten trik analizie i nie mam pojęcia, jak on to zrobił. A ty miałeś jego?
Ja z buziak, buź! Gorzko, gorzko. Wyszedłeś za wcześnie.
Ale to jest niemożliwe.
<laughs> Niemożliwe.
Ale jak mógł się dać jak później ją podpisał dopiero?
No
Przecież najpierw włożył tą do twoich ust, a później podpisał swoją, tak?
Jeszcze, jeszcze.
I to mi imponuje na przykład.
Jeżeli podobała Ci się reakcja Cezika, to koniecznie kliknij łapkę w górę pod tym filmem. Koniecznie też zajrzyj na jego kanał. A jeśli nie chcesz przegapić reakcji Czesława, kliknij w miniaturę.
W epizodzie tysiąc dziewiątym męża cioci zapłodni sołtys, syn plebana skona w kartonach. Intrygi, zdrady, puste zwady mnożą się.